Wie pani, jakie popełniła pani wykroczenie?
No domyślam się, ale ja dzisiaj po prostu rano śpieszyłam się, bo otwierałam sklep i ja nie miałam gdzie zaparkować.
Dzień dobry, Straż Miejska, aplikant Katarzyna Wieligda. Poproszę od Pani prawo jazdy i dowód osobisty.
Wie pani, jakie popełniła pani wykroczenie?
No domyślam się, ale ja dzisiaj po prostu rano śpieszyłam się, bo otwierałam sklep i ja nie miałam gdzie zaparkować. Ja otwierałam sklep, to się przyznaję, pracuję w Żabce na Świdnickiej i
Hmm.
nie miałam innej możliwości, nie mogłam nic znaleźć, a i tak.
Oj, żabko, chyba to usprawiedliwienie nie przejdzie.
No więc, droga Pani, tak, za to wykroczenie grozi sto złotych mandatu i jeden punkt karny. Czy przyjmuje Pani taki mandat?
No nie mam wyjścia.
No istnieje też prawo odmowy przyjęcia mandatu i wtedy jest skierowana sprawa do sądu.
Nie, no nie ma sensu.
Mandat przyjęty. Teraz trzeba tylko dokładnie opisać wykroczenie i potwierdzić autografem bohaterki, która cóż, będzie musiała wysłać przelew na sto złotych.
Poproszę tutaj pod datą, czytelnie imię i nazwisko, mocno dociskając.
Wciskamy gaz i jedziemy na parking, gdzie czeka nas kolejna niespodzianka. I to nie jedna. Przypominamy, niebieska koperta oznacza miejsce zarezerwowane dla osób niepełnosprawnych. Niestety nie brakuje kierowców, którzy bezmyślnie parkują tutaj bez uprawnień, no i teraz dostaną własne koperty. Białe, z mandatami.
Notorycznie kierowcy parkują w miejscu obowiązywania znaku zakaz zatrzymywania się z możliwością odholowania. Także tutaj mieszkańcy i piszą pisma, no i dzwonią.
Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał ZOOM T V. Całe odcinki możecie oglądać na ZOOM T V.